Oficjalnym bukmacherem portalu Swojska Piłka jest BETFAN. Rejestrując się i grając z kodem Swojska Pilka wspierasz nasz portal. Link w opisie.
Jak poszło? No wiedzieliśmy, na co stać Fortecę i wiedzieliśmy, że to jest bardzo dobry przeciwnik. Śmiem mówić, najlepszy moim zdaniem. Po jeszcze Raszczycach mają pomysł na grę.
Bardzo dobry wynik, jak na to, co mamy punkty, jesteśmy tam z tyłu. Ostatnio też wygraliśmy na Chwałowicach, też bardzo dobry zespół. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Jak mamy młody zespół, ale jest bardzo dobrze.
Dzisiaj co prawda, jakbym się nie nawodnił dobrze, no to by już dużo szybciej by mógł zejść, ale już doskwierały jakieś tam skurcze. Słabo ten tydzień przygotowałem się, trenerze, do tego meczu, mówię oficjalnie, ale już do tego nie dopuszczę.
Ocenić mogę jedynie z perspektywy wyniku. Wynik jest dla nas bardzo zadowalający. I z perspektywy pierwszej połowy, która w naszym wykonaniu była bardzo dobra, prowadziliśmy 2-0. Natomiast jeżeli chodzi o drugą połowę, to powtórzyło się to, co było w Chwałowicach, czyli nie istniejemy. I zostaje nam niestety zapierniczanie przez 45 minut, żeby utrzymać korzystny dla nas wynik.
Pierwsza połowa, jak wiadomo, Świerklany, druga drużyna, jak się nie mylę, bardzo dobry zespół, grają swoją piłkę, cały czas praktycznie przeważali. Mieli sposób, żeby nas pokonać, no. Nie udało się im, jakoś mieli tylko jedną poprzeczkę chyba w pierwszej połowie, dwie sytuacje jak dla nas, no i dwie bramki, nie? No, schodzimy do szatni z uśmiechem na twarzy, jak tego jeszcze nigdy nie było, tu było zawsze albo się przegrywało, albo 0-0, no i było dobrze, nie? Jak w drugiej połowie to już troszkę nam chyba sił brakło w to od 60. minuty.
Brakuje wydolności, brakuje ogrania. To, że osiągamy takie wyniki młodzieżą, bo to młodymi chłopakami, to jest w dużej mierze ich zaangażowanie, ciężka praca na treningach, słuchanie, chociaż czasami się buntują, to dostają reprymendę. Ale ciężka praca przynosi zawsze efekty. I tego ich uczymy.
Musimy pracować. Chłopcy wiedzą, nad czym mają pracować, nad jakimi elementami, a ja wierzę w to, że w przyszłości będzie tego efekt.
Zawsze jest w poniedziałek jakieś tam od trenera rozmowa, analizujemy, żeby było dobrze w następnym meczu. Nie? Jak wiadomo, mamy młody zespół, są doświadczeni zawodnicy, którzy zawsze nas wspierają. Nie ma tak, żeby krzyczą po nas. Właśnie tu jest fajna atmosfera, nie ma takiego nacisku. Wiadomo, jesteśmy na ostatnim miejscu, każdy by chciał grać w tej okręgówce, ale nie ma tego nacisku, żeby na chamy się utrzymywać w tej okręgówce. Można spaść, odbudować się, no i wrócić, nie? Co za problem.
Od kiedy Rozwiązałem kontrakt za porozumieniem stron z GKS-em Jastrzębie. Ja nie zawiesiłem butów na kołku i wiedziałem, jaka jest nasza sytuacja. Nie chciałem robić nerwowych ruchów i jakichś transferów. Nie mieliśmy czym. Ja po prostu mówię, że my musimy wizerunkowo odzyskać tutaj klub, bo jest zszargany wizerunek i my na nowo musimy budować ten klub.
Na razie chcemy dograć ten sezon do końca, wyciągnąć z chłopaków jak najwięcej, pokazać im jak najwięcej, żeby się rozwijali. Muszą też zacząć walczyć o miejsce w składzie, bo na dzień dzisiejszy mamy kadrę taką, jaką mamy. Świadomie nie podejmowaliśmy w zimę żadnych większych starań i wydatków. Natomiast ujmę to tak, w klasie rozgrywkowej A-klasie będziemy mieli innych zawodników, dużo mocniejszych i młodzież niestety będzie musiała sobie miejsce w składzie wywalczyć. I oni są tego świadomi, są jakby ostrzegani, dlatego też mówię, wkładają tyle zaangażowania i pracy w te treningi i w mecze, żeby jednak z nami zostać. Ja wiem, że to może dziwnie brzmi, że w A-klasie będziemy mieli mocniejszy skład niż mamy teraz, ale ja mówię, no to jest też świadome zarządzanie. Nie sztuką jest wywalić mnóstwo pieniędzy na to, żeby się utrzymać w okręgówce. Jak to mówię, brzydko wystukać się z pieniędzy i później kombinować. Lepiej mądrze do tego podejść. Zarządzanie klubem też musi być mądrze poukładane i wrócić do tej klasy rozrywkowej mocniejsi i poukładani. To jest najważniejsze.